Legionowskie Starostwo Powiatowe wspólnie z Komisariatem Rzecznym Policji od 2011 roku realizują projekt Bezpieczeństwo nad Jeziorem Zegrzyńskim. W tym roku do akcji dołączył gość specjalny, kapitan Wyderka.
Zaczęliśmy od bezpieczeństwa nad wodą w okresie letnim. Obecnie rozwinęliśmy to bezpieczeństwo o okres zimowy, bo jest to bardzo istotne ze względu na Jezioro Zegrzyńskie, które tutaj jest w pobliżu i zamarza. Natomiast w tym roku rozszerzyliśmy jeszcze o trzecią działkę z zakresu bezpieczeństwa, czyli o drogę. Czyli wyszło nam bezpiecznie na lądzie i wodzie z kapitanem Wyderką.
Od początku uczono więc dzieci podstawowych zasad bezpieczeństwa w czasie pobytu nad wodą, tak latem jak i zimą, udzielania pomocy doraźnej, zapamiętywania telefonów alarmowych oraz rozpoznawania znaków wodnych. Kapitan Wyderka był obecny i działał na rzecz bezpieczeństwa zarówno na gminnych świętach i imprezach organizowanych nad zalewem, jak i podczas zajęć w szkołach na terenie powiatu. Jak twierdzą policjanci, te prewencyjne działania firmowane postacią sympatycznego wodnego gryzonia przyniosły oczekiwane efekty.
Wydaje mi się, że dzięki naszym staraniom już od 5 lat prowadzimy program ogólny bezpieczeństwa, od 3 lat z kapitanem Wyderką. Tych zdarzeń jest bardzo, bardzo niewiele i mamy nadzieję, że jest to między innymi nasza zasługa.
Od tego roku zmieniła się nie tylko nazwa projektu oraz zakres podejmowanych działań, ale również liczba strategicznych partnerów. Poza Komisariatem Rzecznym Policji starostwo do współpracy zaprosiło jeszcze ośrodki pomocy społecznej z terenu powiatu, Legionowski WOPR oraz Centrum Szkolenia Policji w Legionowie.
Dzisiejsza konferencja prasowa jest skierowana do młodzieży i dzieci z ośrodków pomocy społecznej, które chcą zapisać się na zajęcia z nauki pływania, które będą się odbywać w czasie ferii i wakacji, oraz wycieczkę do Centrum Szkolenia Policji, która też ma się odbyć w ferie,
Zajęcia oraz wycieczka przeznaczone dla 90 dzieci w wieku od 4 do 12 lat. Kurs nauki pływania będzie się odbywał w akwaparku Fala w Stanisławowie I. Z kolei wizyta w legionowskim CSP ma posłużyć nauce bezpiecznego zachowania się na drodze oraz poznania pracy policjantów. Jednym z efektów pracy z młodzieżą w ramach realizacji projektu Bezpiecznym na lądzie i wodzie z kapitanem Wyderką jest utworzenie przez legionowski WOPR Młodzieżowej Grupy Ratownictwa Wodnego.
którą wspieramy bardzo intensywnie. Ta grupa już działa, tam jest 30 osób i te osoby są szkolone, przez cały rok będą szkolone na przyszłych ratowników i w czasie wakacji będzie można ich spotkać na plażach Jeziora Zegrzyńskiego.
O tym, że działalność kapitana Wyderki i jego współpracowników ma sens, niech świadczy to, że w ciągu ostatnich 3 lat w Jeziorze Zegrzyńskim nie utonęło ani jedno dziecko.